Tak jak widzimy tutaj w budynku szkoły podstawowej, świętujemy ten dzień osób z zespołem Downa, chociażby wystrojem, tymi kolorowymi skarpetkami, ale również w innych naszych szkołach, czyli w szkole przysposabiającej do pracy, czy też w przedszkolu. Mówimy o tym właśnie dniu jako dniu osób z zespołem Downa. My sami ubieramy takie różnokolorowe skarpetki albo przynajmniej tak zwane nie do pary, a przecież to chodzi o to, żeby podkreślić, że zmiana w tych chromozomach wynikająca później i realizująca się jako zespół Downa to nie jest nic szczególnego, że przecież z dwoma różnymi skarpetkami kolorowymi też można chodzić, też można funkcjonować. I to jest taki dzień, kiedy właśnie jesteśmy z tymi wszystkimi naszymi uczniami i wychowankami, którzy mają zespół Downa. A przy tej okazji, jak słychać w tle, świetnie się bawimy i jest to okazja do spotkania i przywitania też oczywiście wiosny.
Przetańczyć z tobą chcę całą noc i nie opuszczę cię już na krok. Pięknie. Czekałam jak we śnie, abyś ty objął mnie. Więc teraz już wszystko wiem. Przetańczyć z tobą chcę całą noc.
To już jest kolejna edycja realizowana takiego spotkania Mamy Talent i to uczniowie szkoły podstawowej sami się zgłaszają do dzisiejszego takiego występu. To już jest po takich wstępnych klasowych eliminacjach. No i tutaj dzielą się swoimi umiejętnościami, jeżeli chodzi o taniec, śpiew, zainteresowania. Mieliśmy już tutaj takiego uczestnika, który się pochwalił swoim zainteresowaniem, zbiera militaria. Była dziewczynka, która miała talent plastyczny, prezentowała swoje place. No a tak jak w tle słyszymy, również jest to okazja do śpiewu i wspólnej zabawy. Zapraszam, żebyście Państwo zobaczyli.
Dobra, a zaśpiewajmy naprawdę bardzo głośno refren dla mojej mamy. Bardzo głośno razem, wszyscy! Ja za tę noc chętnie oddam. Super! 5 najpiękniejszych lat. Nie liczy nikt, bo szczęście swe śni. Skąd taki dres dzisiaj ma? No i bardzo głośno!
Przetańczyć z tobą chcę całą noc. I co? I nie opuszczę cię już na krok.
Te dzieci, tak jak każde dziecko, potrzebują miłości, potrzebują zrozumienia, przytulenia, być może te dzieci bardziej przytulenia nawet, tak? One są bardzo kochające, bardzo. To są takie misiaczki, przytulaczki. Wiadomo, jak każde dziecko, mają gorsze, lepsze dni, no i tutaj trzeba wtedy przy nich być.
Ja myślę, że to dotyczy generalnie osób wszystkich z niepełnosprawnościami, nie tylko z niepełnosprawnością intelektualną, ale również z innymi niepełnosprawnościami, że te osoby są w jakiś sposób wykluczane. Niebawem będziemy obchodzić Światowy Dzień Świadomości o Autyzmie. Dzisiaj wspominamy osoby z zespołem Downa. Jeżeli ktoś generalnie akceptuje osoby z niepełnosprawnościami, no to będzie akceptował wszystkie osoby i nie będzie generalizował, czy to jest autyzm, czy to jest zespół Downa. Natomiast uważam, że w dalszym ciągu, tak jak to robicie Państwo również, trzeba o tych niepełnosprawnościach mówić, żeby się przygotować na przyjęcie takich osób w swoim otoczeniu, ale też w miejscach użyteczności publicznej. Te osoby się wspaniale potrafią realizować, chociażby tak jak uczniowie nasi już dorośli szkoły przysposabiającej do pracy, uczestniczą w praktykach chronionych w takim dyskoncie tutaj w Kauflandzie, gdzie układają towar na półkach i radzą sobie z tym wyśmienicie. Także trzeba dać tym osobom po prostu szansę na to, żeby na miarę swoich możliwości się w tym życiu społecznym realizowały i żeby po prostu były obecne.